Siemka, w tym filmiku przedstawię wam jednego z moich pająków. Dokładnie zajmiemy się ptasznikiem Lasiodora Striatipes. Tak wygląda moja półka z ptasznikami. Teraz zrobimy takie pstryknięcie i pojawi się ptasznik. No to już jesteśmy. To jest tak, to jest ptasznik Lasiodora Striatipes. Tutaj mamy logo. Tutaj na terrarium są zaznaczone kreseczki, to są wylinki jej. To jest L14 już. Tutaj kupiłem od kolegi jakiś miesiąc temu. To w terrarium ma korzeń, tutaj jest widać. Znaczy korzeń, no takie tuba, że możesz się w nie chować. Nie wiem, jak to widać u was. No. A tu jest ptasznik. Akurat mam napakowane trochę, takie dla ozdoby, że raczej fajnie wygląda. Nie wiem, czy widać, ale mech, no jest widać trochę. Z reguły jest to ptasznik dość spokojny. Jadu silnego nie ma, jad porównywany z jadem pszczoły, że polecany dla początkujących hodowców. Osobiście też go polecam, bo jest spokojna. No, z reguły, ale moja na razie jest taka bardziej agresywniejsza. Znaczy nie agresywniejsza, tylko bardziej szybsza, bo przed wylinką jest. Bo już tak wychodzi. Tutaj mamy tak pokazane. Sobie siedzi piękna. No i dobra. Teraz zrobimy jeszcze taki pstryk. I będzie na rynku. No to pstryk. No już jestem. Tutaj widzimy moją piękność. Lasiodora Striatipes samica L14 8,5 DC. No tutaj widzimy, bardzo spokojna jest, ładne ubarwienie. Tak przybliżymy trochę. Zobaczymy, czy będzie wyraźnie. Nie, nie zapię balansu bieli. Trudno. No ale sami widzicie, nie? Spokojna jest. Że szczerze, ja ją polecę dla początkujących hodowców. Ładna, nie jest taka, że agresywna. No ja ją kupiłem od kolegi za... No ja tak podejrzewam, że tanio. Bo za samo terrarium dałem 20 zł, że nie jest drogo. No. To jest jeden z moich 11 okazów, ale to już będą w następnych filmikach. Właśnie teraz zaczynam, bo dopiero nagrywać, to jest mój pierwszy film z ptasznikiem. No. Że to, no tak jak widzicie na filmiku, nie? Ja sobie podchodzę. No. Ruszy się, ruszy się i stoi.
Dobra, zrobimy pstryk. Zamkniemy, wsadzimy do terrarium, niech już się nie będziemy jej męczyć. No i będziemy mówić dalej o gatunku. No jesteśmy już. No tak jak mówię, ja ją kupiłem od kolegi. Kupiłem ją jakiś miesiąc temu. Wcześniej ją karmiłem tak drewnojadami, ale to ugryzła, nawet nie mogę zacząć, za małe dla nią jest, bo to jest prawie 9 cm. To zamówiłem karczany madagaskarskie. To szczerze, tak dałem jej go jakieś, nie wiem, 3 tygodnie temu. Był dosłownie takiej długości jak jej ciało, ale zaatakował od razu i go zjadła. Że tak jeden dzień już śladu nie było po karczanie. Gdzieś tam w tej łusce, czy jak to się nazywa, ta tuba. Tam jeszcze łuski są jej, tego karczana. No tutaj widzimy, jak sobie piękna wchodzi. Nie wiem, czy mówiłem, ona się nazywa Dorcia, bo Lasiodora, Dorcia. Bo mam takie dwa małe. Mam dwie Lasiodory parahybany L1. Znaczy teraz mi wyliniały na L2, to są Dory, a to jest Dorcia. No tak jak tutaj widzicie, nie? Ptasznik sobie stoi. Szczerze, bardzo mi się podoba, jest fajnie takie ubarwione, takie kolana jasne. Wokół karapaks ma taki ciemny i dookoła takie jaśniutkie. No, tak myślę, jak ktoś by miał samca, to samca, dorosłego samca Lasiodora Striatipes, to piszcie tak, planuję rozmnożyć je. Że jak macie, to piszcie. No. Będziecie chcieli mieć zdjęcia jej, to piszcie w komentarzach, nie ma problemu. Że tak to wygląda, że no, moim zdaniem to jest gatunek polecany dla początkujących, że jest, no praktycznie ona siedzi w miejscu. Ruszy się tylko jak się znudzi albo coś. To znam tylko jej dwa miejsca, zaraz pokażę. Jedno miejsce, gdzie sobie przesiaduje, to jest tutaj w mchu, a drugie to jest właśnie na tej tubie i w tej tubie, czyli to jest tak jakby jedno miejsce, bo tuba to jest jedno. Że szczerze mi się podoba. No to na tyle dzisiaj. Teraz czekamy na filmik z zaspokojowaniem Acanthoscurria geniculata, samiec 2-2,5 cm, Lasiodora parahybana L7 i Nahadochromatus L3. Będzie filmik. Czołem.